Dziś pijemy niemieckie wino DORNFELDER SPATBURGUNDER. Wino kupione w Lidlu, 2021 rocznik, 11 stopni procent alkoholu, to nie za bogato. A cena nie pamiętam.
I czerwone wino?
Czerwone niemieckie. Jakoś do tej pory chyba zdarzało nam się pić i nie było nigdy źle.
I było dobre.
Oho, tak.
Dry, dry. No nie do końca takie dry. W sensie wytrawne jest, ale bywają bardziej. No i szczep DORNFELDER Spätburgunder. Okej.
No ale nie wiem, chyba pierwszy raz spotykam, żeby czerwone wino miało 11% alkoholu.
Nie, chyba piliśmy już.
Są.
Są takie.
Ale kolor
Nie, kolor całkiem, całkiem ładny.
Przyjemny.
fioletowy taki.
A i litrowa butelka.
Uuu, panie.
O,
Tylko nie pamiętam, ile za nią zapłaciłem. A 20 coś tam chyba.
no taki, tak.
Lekka wiśnia?
Mhm.
Zapach przyjemny, nie?
Wiśniowy sok.
Lekka wiśnia, lekki fiołek, ale tak nie taki strasznie lekki.
Tak.
Wyczuwalny dosyć, przyzwoicie wyczuwalny.
No nie.
Lekka wiśnia w smaku. I jarzyna.
Mhm.
Nie, bukiet ładny jest, fajny.
A smak?
Wiśnia, jarzyna.
No, ale taka ewidentna wiśnia jarzyna.
A co z tyłu napisane?
Coś tam po niemiecku. Kto by to czytał?
No, myślałem, że będzie jakieś takie rozrzedzone, ale nie, nie.
A, czerwone półwytrawne. No i taka prawda.
No i tak.
Jest czerwone, jest półwytrawne.
I trudno więcej cokolwiek o nim powiedzieć.
Czemu aż tak źle?
Nie no, poprawnie, bardzo poprawnie.
Ale słodyczy nie ma za wiele. Raczej nie ma.
No tak, jak pół metra.
Kwasowość.
Tak, kwasowość leciutko i później taka długa ta
Takie...
Mhm.
kwasowość jest.
Finisz jest całkiem przyzwoity, całkiem długi.
Tak.
Gdzieś tam delikatnie kwasowe jest. Czyli w słodycz mało.
Mało, mało. Jest kwasowość od razu, która się utrzymuje, nie? Tak w miarę długo, fajne.
Mhm. Długo trwa.
No i do czego byście?
Do makaronów.
Do makaronu?
Aha, tak jak my dzisiaj. Także dzisiaj my tak szybko, szybko. Odcinek będzie mega krótki, bo tu
Aha, no bo makaron stygnie.
<laughs>
bardzo nam przykro.
Ale wino takie na co dzień jak najbardziej, co?
Nie, fajne, podoba mi się.
Jak najbardziej.
Podoba mi się, tylko
Takie do obiadu, takiego właśnie lekkiego.
Mhm.
mam tylko takie lekkie zastrzeżenie odnośnie tego alkoholu.
Że tylko 10?
Że mało?
Że 11%.
11.
11. A, ale za to litr.
A bo to, no to właśnie, bo to było wino normalnie 13% i tylko
Objętością nad Tylko dolali.
Ale daj większą butelkę.
litrową butelkę dali wody. <laughs> Nie no,
A, nie.
To ma sens.
żartuję.
Okej.
Nie, ale fajne. O widzisz, ale litrowe, tak.
Tak. Tak jak mówię, na co dzień do obiadu. Takie codzienne, fajne, przyjemne
Mhm.
Tak, fajne.
winko.
Udało mi się.
Tym razem. Dobra.
Jak ten. No jak
Ile?
7.
Mercedes normalny.
Ojoj, to zaniżyłam.
No, ile?
7, ja 6 myślę.
No co ty?
Zaraz podniesiesz.
7 minimum.
No ja
Bo podoba mi się. Ja bym nawet 7,5 dał.
Mhm.
No tak.
bym taką siódemeczkę
Wrócisz?
Nie, też 7 jest
taką.
No to 7 niech
zasłużone.
To
Zasłużone,
będzie.
7.
tak.
Mhm.
A czemu, co ci za mało, co ci
A ja wiem, ja lubię takie,
i
Zawiesiste.
wiesz, jakie stare.
zawiesiste, gęste z beczką.
Gęste.
Nie, to jest fajne, fajne wino.
Nie, no tutaj
Ale takie, no nie jest też lekkie.
tanin nie ma.
Takie może być codzienne
No, wodniste nie ma. No dokładnie.
Nie, nie.
bardziej.
Ma smak, ma aromat, tanin nie ma. To nie jest wytrawne.
I powiem wam, że lepiej postawić takie w butelce niż w kartonie do obiadu.
Nie, oczywiście.
Mhm.
O, to nie to.
To siódemka.
Mhm. No to właśnie tak porównywałbym do takich właśnie win kartonowych, obiadowych.
<laughs>
Czy ja wiem, czy kartonowych? W kartonach nie.
Bywają dobre.
Znaczy przeważnie bywają troszkę
Takie sobie.
Rzadsze.
słabsze takie kompociki, nie? To jest porządne wino, fajne.
Mhm. No okej. No dobra. Czyli od nas siódemka do kupienia w Lidlu, coś koło 20 zł za litr wina.
Mhm.
Także do obiadu jak najbardziej. Całkiem fajne. Polecamy.